Cześć, witam serdecznie. Jak widzicie, udało mi się już dorwać najnowszy box od Notino. Znajdziecie go na stronce Notino. Jest to numer jeden, czyli pierwszy box w tym roku. Zimowa szata graficzna, bardzo ładna. Poprzedni box był taki jesienny i miał numerek cztery. Nie doczytałam właśnie na stronce Notino, co jaki czas pojawiają się te boksy, ale wydaje mi się, że raz na kwartał. Także mamy za sobą już jesienną edycję, numer cztery poprzedniego roku, a teraz zaczynamy od zimowej, numer jeden, czyli kolejna będzie wiosenna. A co jest ciekawego w tym boksie, zaraz się przekonamy, otworzę i Wam pokażę. Zapraszam również do opisu, gdzie znajdziecie link, w którym możecie sobie zamówić ten box. Ja już go dorwałam dwa dni temu, także się pojawił około dwunastego stycznia. Oraz zamówiłam mini box z zapachami. Mamy tu dwa męskie zapachy oraz trzy damskie, które będziemy testować na kanale, także zapraszam, jeśli interesuje Was taka tematyka zapachów, zakupów oraz boksów, mystery boxów, które będę otwierać i Wam pokazywać, co jest w środku. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę i jakiś komentarz. Zapraszam do oglądania. I krótka informacja, na stronce Notino Box kosztuje w cenie regularnej sto szesnaście złotych. Jest teraz promocja i mamy z kodem rabatowym minus piętnaście procent, także łapcie kodzik, proszę bardzo. I wychodzi nam dziewięćdziesiąt osiem złotych i sześćdziesiąt groszy, także warto teraz zamówić. Jeśli chodzi o mały box, kosztuje trzydzieści cztery złote, również jest na przecenie. Ale my zaczynamy od naszego boksa numer jeden. Zabieram się za otwieranie. Numer jeden, tak jest. I zobaczmy, co się kryje. O, mamy od razu kodzik rabatowy, minus dziesięć procent do wykorzystania do trzydziestego pierwszego marca. Także myślę, że chyba w marcu lub początek kwietnia pojawi się nowy boks. A co mamy w pierwszym tegorocznym boksie? Zaczynamy od enzymatycznego żelu do twarzy. Mamy oczyszczający żel Made in U S A, pięćdziesiąt dziewięć mililitrów. Firma Mario Badescu Skincare. Nie znam, nie znam, ale chętnie przetestujemy oczywiście. Y, tutaj mamy dwa produkty z tej samej serii do włosów. Y, mamy szampon, który zawiera siedemdziesiąt pięć mililitrów.
Oraz maseczkę do włosów pięćdziesiąt mililitrów. Także mamy komplecik. Firma Moisture Dry Hair Semi di Lino. Nieznana marka i jest to produkt made in Italy, chyba z Włoch. Co tu jeszcze mamy? Makeup Removal Pads. Trzy sztuki takich mięciutkich, fajnych. Ja może otworzę, pokażę Wam. Do demakijażu płatków wykonanych z takiego misia. Firma Notino. Lecimy dalej. O! Pure Musk Narciso Rodriguez for Hair. Woda perfumowana cztery mililitry. I na to właśnie czekałam. Uwielbiam zapachy testować, zamawiać i używać. Także na pewno ten też również będzie na moim kanale przetestowany przeze mnie przez cały dzień i oceniony. Także jeśli chcecie recenzję tego zapachu, jest to taka y, perfumetka w sprayu, dobrze, cztery mililitry. I zapraszam na recenzję tego zapachu. Przekonamy się, czy warto kupić. Co tam jeszcze jest ciekawego? Mamy firmę Safi Cleansing Makeup Handband, czyli jest to jakaś opaska taka na włosy. Aha, jeżeli nakładamy maseczkę, żeby sobie nie pobrudzić włosów. Taka maseczka może... Opaska, przepraszam, nie maseczka, opaska do włosów. Zobaczmy, jak to wygląda. Z takiej froty wykonana. Tu mamy narzepkę, zapięcie i napis Safi w kolorze białym. Kolejny produkt w naszym boksie jest to maseczka w płachcie, Superfruit owocowa, chyba koreańska, Made in Korea, tak jest, koreańska maseczka w płachcie. Kolejnym produktem mamy tutaj z firmy Estée Lauder serum regeneracyjne przeciwzmarszczkowe do twarzy na noc, siedem mililitrów. Clarins Paris. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów ym, oczyszczającą piankę lub jakiś hydronawilżający y, balsamik, który nam oczyści twarz. Y, trzydzieści mililitrów, tak jak mówiłam. I zostało nam coś jeszcze w boksie. Tak, dwa produkty do paznokci. Y, lakier Opi w soczystej czerwieni, w takim mocnym odcieniu, bardzo ładny. Jak widzicie, pomalowane mam też paznokcie z poprzedniego boksa Notino.
Był taki właśnie lakier do paznokci. Wydawał mi się taki nie, kolor niekorzystny, ale na paznokciach rewelacja. Taki jesienny troszeczkę kolor, a tu mamy mocną czerwień z firmy Opi. Ale tu była Nobea w poprzednim boksie i tu również jest Nobea. Jest to jakiś lakier nawilżający, pielęgnacyjny do paznokci z proteinami. No, także też fajny produkt. I już robię Wam podsumowanie, co znaleźliśmy w tym boksie. Pierwszy boks Notino w tym roku. Mamy dwa produkty do paznokci, zapach, serum do twarzy, tu do oczyszczenia twarzy, dwa produkty, dwa produkty do włosów. Już się nie mieszczą w kadrze, już Wam układam tutaj. Tą opaskę do włosów oraz maseczkę koreańską w płachcie. No i bym zapomniała o tych płatkach, tych padsach mięciutkich do oczyszczenia twarzy, do demakijażu. Też bardzo fajny produkt do kompletu właśnie do tych produktów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście produktów w tym boksie. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten boksik. Czy go zamówicie, czy może nie jest wart tej ceny. Co na ten temat uważacie? Jestem bardzo ciekawa. Zapraszam do komentowania. A ja Was już zapraszam również na ten boks. Wezmę na przykład w pierwszej kolejności zapach od Caroliny Herrery Girl Glam. Także najnowszy zapach od Caroliny Herrery przetestujemy. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy, czym tam pachnie. Zapraszam na recenzję. Zostawcie subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco. Już niebawem pojawi się kolejny filmik na kanale. I nie zapomnijcie o zniżkowym kodziku na Notino dziesięć procent. Ja się już z Wami żegnam i zapraszam na kolejny filmik. Do zobaczenia. Cześć!